Siemano, z tej strony Konrad, kanał Forum Deskorolkowe. Pytaliście mnie o to, a jestem dobra mordeczka, więc, więc wam powiem. Dzisiaj nauczymy się jednego fajnego triku, który potrzebuje ściany i deski i to tyle. To jest wallie. Przechodzimy do formalności. Generalnie z wallie jest tak, że żeby zrobić wallie, trzeba już mieć dobrą kontrolę deski, więc jeżeli dopiero zaczynasz, to weź wyłącz ten film. Przede wszystkim musisz dobrze umieć ollie, bo wallie i ollie to są bardzo podobne rzeczy, a poza tym musisz umieć jeszcze milion innych rzeczy, ale to nieważne, bo wallie jest na tyle prosto trudnym trikiem, że dasz radę, jeżeli już jeździsz tak troszeczkę czasu i ogarniasz, o co chodzi w deskorolce.
Pyk.
No dobra, zacznijmy od tego, jak ja sobie trzymam nogi do tego wallie. Ja jeżdżę regular, więc swoją lewą nogę trzymam mniej więcej gdzieś tutaj, pomiędzy tutaj na granicy przednich montażówek, z tylnej na tylnej granicy, tylnia noga, no nie do końca jak do ollie, tak żebyśmy całą deskę mogli sobie tutaj wyczuć całego taila naszą stopą. <clears throat> No dobra, więc jak to jest z tym wallie, teraz szybko wytłumaczę, później pokażę różne ćwiczenia, jak to zrobić. Dobra, słuchajcie, jak już pokaza-, jak już wiecie, jak ustawić nogi, to teraz wam powiem w praktyce, co to jest wallie, poza tym, że już widzieliście na tamtym murku. Wallie to jest walnięcie deską w ścianę, podniesienie nóg i wylądowanie poza ścianą. Więc dobra, musicie najechać sobie do takiej przeszkody. Może być to ściana, może być to coś zagiętego, nieważne. Jedziecie sobie pod takim kątem mniej więcej. No nie wiem, ja to tak kątomierza w, ok-, w, w oczach nie mam, ale tutaj tak z dwadzieścia pięć stopni trzydzieści jest. Może być to...
Dla mnie to jest tangens kąta trzydziestu stopni. Ja bym to tak powiedział.
Dobra, nieważne, nieważne. I co? Jedziemy. Mamy nogi ustawione tak, jak pokazałem. Podnosimy przód deski. Jak poczujemy styk, przedni trak, przeszkoda, wyciągamy deskę jak najwyżej. Tylny trak ląduje na desce, my się wypychamy w bok, pyk, pyk, lądujemy. Może w zasadzie tutaj brzmi to strasznie prosto, ale ten trik właśnie na tym polega. Ale jeżeli coś jest niejasne, to teraz wam pokażę dużo fajnych ćwiczeń, które sprawią, że na pewno każdy z was się nauczy wallie, jak będzie tylko chciał i pokatuje. Pyk. Jak słuchaliście mnie, co przed chwilą pokazałem tam, na tej białej przeszkodzie, to mogliście zauważyć, że to, co zrobiłem tutaj, jest bardzo podobne. Natomiast to zrobić jeszcze prościej. Jeżeli potraficie, no jeżeli się w miarę czujecie dobrze na, na rampach, na kuterze, cokolwiek, to naprawdę takie wypchnięcie się z quartera jest prawie tym samym, co zrobienie wallie. Tylko że tutaj mamy o tyle prościej, że kąt nas sam doprowadza do tego poziomu, do takiej pozycji, tak jak mielibyśmy robić wallie, prawda? Na wallie zaczynamy po prostu z płaskiego. Więc musi, musimy, robiąc wallie, wbić sobie do głowy, że to jest tak naprawdę coś takiego. Tylko że nie mamy podjazdu. Czyli Od razu po przejściu na manuala nogami robimy to, co w pompowaniu tutaj. Czyli co robimy? Zobaczcie jeszcze raz. Dojeżdżam do końca, ramiona, nogi wyciągam. To jest to samo, co robicie przy wallie. Pokażę wam jeszcze teraz kilka wallie. I głowa mnie boli. Idziemy dalej. Jak już ogarnęliście tego quartera głupiego i wam to w miarę wychodzi, to naprawdę proste, musicie pokatować, tylko szybko jechać pod, e, przy krawędzi, przy, e, ten, przy copingu wypchnąć się do góry, nogi wyciągnąć, wypompować się całym ciałem. No to już możecie przejść dalej. Znajdźcie sobie jakąś przeszkodę. Może być to coś takiego. Blokada plastikowa. Idźcie sobie na skateparku i postawcie to sobie gdziekolwiek, gdzie macie bank. Chłopaki, poprzeszkadzam wam przez chwilę. Patrzcie, stawiacie sobie to w tym miejscu i zobaczcie, tutaj sobie ułatwiacie sprawę tą, o której mówiłem. Tutaj już nie jedziecie jak na quarterze, tylko już będziecie musieli od tego miejsca wypchnąć się jak na quarterze w górę i to będzie naprawdę bardzo podobne. Musicie znaleźć sobie przeszkodę. Nie musi być to wcale taka biała plastikowa blokada. Wystarczy, że znajdziecie sobie, nie wiem, jakiś kosz na śmieci czy coś. Takie... Nie powinienem tego mówić, bo to nielegalne jest zabieranie koszów na śmieci, ale wy je jajo. Yy... Patrz, co się dzieje jeszcze. No jak macie to ustawione, no to przede wszystkim, jeżeli to już jest zagięte, tak jak w moim przypadku, to już nic nie musicie robić, tylko sobie już katujcie. A jeżeli to by była na przykład prosta ściana, no to możecie postawić sobie jakąś deskę. Nie swoją, nie kolegi, tylko jakąś ja nie znalazłem tutaj, nie wiem, nie, muszę, musicie sobie zobrazować, że to jest deska. Jest pod takim kątem. Tak jakby sobie przedłużacie bank, no to wtedy na niej się po prostu wypychacie do góry i robicie. Dobra. Wstawię z tej strony, bo lubię fioletowy. Czyli jak mogliście zobaczyć. Dojeżdżam sobie do przeszkody, trochę ją odepchnąłem. Dojeżdżam sobie do przeszkody. Podnoszę nosa, deska wali tutaj i w tym momencie dzieje się najwięcej tego, co musimy zrobić. Czyli w tym momencie odciążamy naszą deskę, wynosząc, wypompowując nogi do góry. Wtedy deska się unosi, przednie traki już mamy nad przeszkodą. My się wyciągamy tylnią nogą w górę. Jak jesteśmy w tym momencie, możemy zacząć poziomować deskę, tak jak przy olce. Pyk, lądujemy, odjeżdżamy. No i to fajna sprawa.
Hejtery?
Właśnie, właśnie chciałem powiedzieć, że są czasami takie spoty, że macie już tak jakby je przystosowane pod wallie. Że macie na przykład coś takiego, ale to się później kończy bardzo gwałtownie. To na tym się się najbardziej nau- naj, najłatwiej nauczyć. Tylko ja czegoś takiego nie mam, więc wam nie pokażę. Dobra, chodźcie ze mną. I teraz słuchajcie. Porozmawiamy sobie o tym, yy, jaka powinna być wysokość murka do tego wallie, żeby było wam najłatwiej. No, jeżeli chodzi o wysokość, to jakichś takich mega granic nie ma. I jak będzie pionowa ściana taka wysoka, jakiś mur czy coś, no to będzie troszeczkę taka bariera psychiczna, że będziecie się obijać tyłkiem, ale jak właściwie na to najeżdżacie, no to się nigdy to nie dzieje, tylko sobie bzduracie w głowie. Ale najfajniej jest znaleźć sobie coś na wysokości kolana, może troszeczkę wyżej, bo wtedy już nie będziecie się bali o to, że po wybiciu walniecie tyłkiem w przeszkodę, no nie? Tutaj mam najfajniej, chyba na moim zdaniem najlepszą ścianę na zachodniej, na którą sobie można najechać tutaj pod kątem, pyk, pyk, pyk i jechać sobie dalej. Yy, a jak będzie za mała ściana, no to patrzcie, co się dzieje. Na za małej ścianie, no jak mam, co mam tutaj zrobić? Co mam tutaj zrobić? No nie da się, nie da się. Musi być naprawdę coś przynajmniej pod kolano, żeby się dało to zrobić. W innym wypadku będzie ciężko, ponieważ po podniesieniu naszych przednich traków nie będziemy mogli się zahaczyć przednimi kołami. Tamten murek, gdzie robiłem na początku, był najniższym murkiem już, na którym się doda. Jakby był tyle niższy, już nie byłoby szans to zrobić. Dobra, jako że uznaję siebie za dobrego w wallie, pokażę wam teraz kilka wallie na skateparku Zachodnia. Mi się wydaje, że już nie ma więcej murków, na który, o które mogę się obić, o ścianę, więc zobaczymy, czy to prawda.
Siu!
Mówił do was Konrad, Zachodniej o dziewiątej trzydzieści w pełnym słońcu. Zrobił dla was wallie na chyba prawie każdej przeszkodzie. No bo co mam więcej wam pokazywać? Co, co mieliście zobaczyć, to zobaczyliście. Co miałem powiedzieć, powiedziałem. Forum deskorolkowe, Instagram, grupa, YouTube. Widzimy się w środę o osiemnastej trzydzieści. Siema.